Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj czwartek, jedenasty dzień lipca. Jest dzisiaj Światowy Dzień Ludności, cokolwiek to znaczy, bo skoro jest Światowy Dzień Ludności, to znaczy, że dzisiaj jest Światowy Dzień Wszystkich Ludzi na świecie. Co to za święto w ogóle, skoro wszyscy świętują, nie? Chociaż może w sumie okej. Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Ludobójstwa na Wołyniu. O, to w ogóle nie za wesoło. Yy, kochani, kolejny dzień, czwartek, robimy. Mam nadzieję, że będzie dzisiaj coś dobrego. Dzisiaj będzie w sumie kontynuacja wczorajszej ciekawostki, ale w trochę innej wersji. Ale to zobaczycie po czołówce. Zapraszam, czołóweczka, jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni. Mówiłem wam wczoraj o takiej dziwnej symbiozie, albo raczej fajnej symbiozie, która się dzieje między nosorożcami, hipopotami, hipopotamami, no w sensie wiecie, o, o, o hipkami, o, wiecie o kogo chodzi, i bąkojadami. Kochani, takich oczywiście współprac między różnymi zwierzętami jest bardzo dużo. Ja wam już mówiłem prawdopodobnie we wstawakach, czy tam w innych szóstych rano, czy w innych jeszcze pięciu minutkach, o wielu takich różnych właśnie wzajemnych korelacjach różnych zwierząt. Dzisiaj będzie o jeszcze jednej parze, która właśnie niby też ze sobą współpracuje, ale to jest trochę inny rodzaj współpracy, którego wam bardzo nie polecam. O co chodzi? Kochani, tak jak wczoraj były bąkojady i nosorożce, tak dzisiaj są mrówki i mszyce. Otóż okazuje się, że mrówki i mszyce żyją też w dosyć takiej ścisłej symbiozie i nawzajem się bardzo lubią, ale do czasu. O co chodzi? Mszyce to są takie stworzonka, które się żywią sokami różnych roślin, w sensie wyciągają soki z różnych roślin, ale nie wszystko sobie spożywają, nie wszystko jakby tam przetrawiają, nie wszystko jest dla nich jakby właściwe. I te odpady, które one, że tak powiem, nie przyswajają, to wydalają z siebie, przepraszam za te dziwne wyrażenia, taką wydzielinę, która w ogóle się nazywa spadzią. I się okazuje w ogóle, że ta wydzielina jest strasznie słodka i okazuje się, że to jest coś, co uwielbiają mrówki. W związku z tym mrówki, że tak powiem, weszły w taką jakąś współpracę z mszycami, że mrówki je chronią przed drapieżnikami, czyli robią takie stada jakby tych mszyc, gdzie mrówki są takimi strażnikami, wiecie, takimi pasterzami, którzy po prostu prowadzą te mrówki, znaczy te mszyce we właściwe miejsca tam, żeby one sobie mogły te soczki z tych, z tych roślin wyciągać, jednocześnie chronią je przed różnymi innymi tam niebezpieczeństwami, które mogłyby tym mszycom zaszkodzić. Ale dzieje się czasem też tak, i to czytałem jakby w różnych wariantach, że jest taka jakby wersja mrówek, albo to się dzieje tylko w pewnych okresach, że te mrówki potrafią zaprowadzić te mszyce właśnie w takie miejsce, w sensie chronią je, chronią je długo, żeby one się tam, wiecie, żarły tymi sokami, a potem się tak wpijają w tą spać tych mszyc, no że po prostu one giną w ogóle, nie? Czyli takie są, wiecie, takie pasożyty, takie do końca, takie wampiry, takie po prostu wysy, wysycza, wysyczace, nie wiem jak to powiedzieć, że oni to w, No, no, że chcą wszystko wyssać, nie, z tych mszyc. To w ogóle takie niefajne jest, nie? Tutaj taka mszyca sobie mówi, o fajnie, tam sobie jem soczek, wydaje sobie spać, mrówka się cieszy i nagle się orientuje, o kurde, ona mnie całą wyssała i w ogóle już mnie nie ma i nie żyje. No i zobaczcie, bo to, że tak powiem, zaczyna się dokładnie tak samo jak te bąkojady i nosorożce, nie? Że nawzajem sobie pomagamy. Mszyce dają słodkie jedzonko mrówkom, a mrówki chronią mszyce przed drapieżnikami. Ale w pewnym momencie okazuje się, że to mrówka może być drapieżnikiem i ta mrówka może pozbawić życia taką mszycę, nie? Kochani, no właśnie, bo w niektórych relacjach to, że nawzajem sobie pomagamy, wcale nie musi polegać na miłości. To, że nawzajem sobie coś dajemy, nie musi polegać na jakby chęci dobra i chęci kochania drugiej osoby, tylko może po prostu polegać na wykorzystywaniu drugiej osoby. I może być nawet tak, że przez dłuższy czas to jest jakoś tam w miarę równomiernie, bo mamy obydw- korzyści jedna i druga strona, ale nagle jedna strona zaczyna po prostu, wiecie, żarłocznie, wampirycznie wysysać tą drugą. I oczywiście, że wtedy mogą się pojawić takie słowa obronne, wiecie, no ale przecież my współpracujemy, przecież ja ci daję obronę. Kochani, to są takie osobowości, wiecie, wręcz takie psychopatyczne, nie? Które mówią przecież jestem z tobą, bo cię chronię, bo cię kocham, bo beze mnie nie poradzisz sobie w życiu i tak dalej. To jest takie uzależnianie drugiej osoby od siebie, które prowadzi do jej śmierci. Nawet ta osoba oczywiście jest przekonana, okej, rzeczywiście ktoś mnie chroni, ktoś mnie kocha, a ona mi po prostu wysysa soki życia, nie? Ona sprawia, że po prostu w pewnym momencie może mi w ogóle zabraknąć tego życia. Kochani, dlaczego to mówię? Bo chciałbym, żeby to było dopełnienie tego, co mówiłem wczoraj. Generalnie miłość polega na tej wzajemności, ale trzeba nieustannie jakby badać, na czym polega ta wzajemność. Czy ta wzajemność nie przeradza się w coś wynaturzonego, nie przeradza się w coś, gdzie tak naprawdę jedna osoba wykorzystuje drugą osobę, albo wręcz ją pozbawia życia. I z czegoś takiego trzeba uciekać. Więc trzeba być nie tylko szczęśliwym ze wzajemności, ale również mądrym w jej układaniu. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, to by było na tyle na ten czwartkowy dzień naszych spotkań wstawakowych. Bardzo Wam serdecznie zań dziękuję i widzimy się pewnie jutro w kolejnych wstawakach albo w jakichś innych, innych filmach. Ściskam Was bardzo, bardzo Was pozdrawiam, pięknego dnia Wam życzę, miejcie się proszę najlepiej na świecie i do zobaczenia. Z Bogiem, pa!